KDA. Co to za miejscowość, bo nawet nie kojarzę.
KDA, no to jest małopolskie.
No,
KDA.
nie wiem właśnie. Autosan H9, jeśli wierzyć tym oznaczeniom, zdaje się, że schyłkowy jakiś rocznik produkcji. Fajnie tu wygląda w Sopocie. Pewnie przywiózł dzieciaki na pływalnię Mosiru. Fajny widok, ciekawe ile jeszcze posłuży. Dobra, udało mi się zdjęcie zrobić. A nie, chyba były nowsze niż ten. Jakieś inne światła mi się kojarzą. Więc ten to chyba taki przystosowany do dzisiejszych realiów. Świeższe fotele, drzwi jakieś takie przeszklone lepiej z przodu. Zapas cisowianki. Całkiem niezły stan.